Dzisiaj wycieczka przyrodniczo-kulturowa, nawet trochę pielgrzymkowa można by rzec, o długości mniej więcej czterdziestu kilometrów. Ślad G P X jak zwykle w opisie filmu. My tymczasem startujemy z miejscowości, a raczej uroczyska Święta Woda. Za chwilę pokażę, jak ono wygląda, a o przebiegu szlaku powiem nieco później. Na temat historii, legend i kultu tego miejsca to niech się wypowiedzą inni, są lepsi ode mnie, bardziej biegli w tym temacie. Trzeba uczciwie sobie powiedzieć jednak, że Góra Krzyży, która powstała w tym miejscu, to nie jest autorski pomysł twórców tego, tego miejsca. Pierwsza była góra w Grabarce, Góra Krzyży w Grabarce. No i tam muszę powiedzieć, że rzeczywiście czuje się ten klimat sakrum. To miejsce to nie tylko miejsce kultu religijnego, ale też miejsce, w którym można spędzić bardzo miło czas.
Wystarczy tej świętości, wracamy na szlak. Choć jak najbardziej to miejsce oceniam bardzo pozytywnie i jest to świetna lokalizacja, żeby spędzić niedzielne popołudnie. My natomiast będziemy się początkowo poruszać szlakiem pieszym niebieskim o nazwie, jakżeby inaczej, Szlakiem Świętej Wody. Zaczyna się on w Supraślu, a kończy gdzieś na rogatkach Białegostoku. Na początku teraz udamy się jeszcze na cmentarz w Wasilkowie. No i po cóż na ten cmentarz, skoro i tak wcześniej czy później nas tam zaniosą. A to po to, bo są tam do obejrzenia bardzo ciekawe rzeźby. Chwila, moment, już jesteśmy na rzece, na rzece Supraśl w miejscowości Nowodworce. Tu mamy most, którym przejeżdżaliśmy. Wasilków, no cóż, Wasilków jest miejscem dobrym, żeby rozpocząć taką wycieczkę, gdyż można tam dojechać pociągiem. Jest tam stacja kolejowa. Tam w oddali widać, jak nawet już w tym miejscu zaczęto wydzierać tereny do rzecza, czyli ktoś się wybudował w dorzeczu Supraśli. W Nowodworcach jest Muzeum Pożarnictwa, do którego zaraz pojedziemy. Oto i muzeum, do którego wejść nie można, gdyż wszystko jest zakłódkowane. Dwa stary, jeden jelcz, dwie motopompy. Tutaj ta to chyba jest od na bazie silnika od Syreny, ale powiem szczerze, że tutaj się taki ruch zrobił, że ciężko się trafić z nagraniem.
W Nowodworcach szlak Świętej Wody poszedł sobie do Białegostoku. Kawałek jechaliśmy zielonym szlakiem rowerowym. Nie wiem, jak się nazywa. A teraz wskakujemy na szlak pieszy. Yy, on się nazywa Szlak Borami do Dorzecza Supraśli. Jest to szlak pieszy, więc będzie dość ostro terenowo. Ja tymczasem dojechałem do Supraśla, przejeżdżając obok jeziora Komosa i obok rezerwatu Krasne. Jestem tutaj przy takiej pokręconej sośnie. Będzie dzisiaj jeszcze jedna taka pokręcona sosna. Supraśl zasługuje na to, żeby poświęcić mu zdecydowanie więcej czasu. Ja pokażę tylko kilka przebitek. Dojadę do bulwarów, a potem między Supraślą a rzeką Kopanicą dojedziemy do takiej zastawki.
Ścieżka między rzeką Supraśl a Kopanicą jest dość często i mocno uczęszczana. W miejscu tej zastawki właśnie Supraśl się rozwidla na rzekę, tą naszą naturalną, oraz na tą rzekę Kopanicą, która sztucznie powstała. Łączy się w zalewie już w Supraślu. Zalew chyba Zajma się nazywa, z tego co, co pamiętam. My tymczasem dojeżdżamy do miejsca, w którym trzeba zadecydować. Jeśli pojedziemy tutaj w lewo, to wygodnie, ładną drogą dojedziemy do Podsupraśla. Natomiast jeśli skręcimy w prawo, I za chwilę w lewo wbijemy się znów na ten nasz szlak zielony. No to tam czekają nas ostre podjazdy i góry. Właściwie rowerem takim amatorskim nie do podjechania i trzeba będzie się tam mocno zmęczyć. No cóż, wiadomo co wybiorę. O takie coś stoi przy drodze. Opuszczone. Jaka marka? No.
Tutaj szlak rowerowy, rowerowy, pieszy niebieski odbija w prawo i leci aż do dziewiętnastki, a potem dziewiętnastką trzeba z dwieście, może trzysta metrów przejść. Ja natomiast skręcę tutaj, skręcę, pojadę prosto i spróbuję w jakoś tam przez las dobić się do, ponownie do szlaku niebieskiego, no i wrócić do Świętej Wody, tam gdzie pozostawiłem samochód. Dzisiaj już nagrywać nie ma co, bo warunki oświetleniowe są fatalne, więc to wszystko na dzisiaj.